Cześć, z tej strony Kuba ze Skamerowanych. Zajmujemy się fotografią oraz produkcją filmów. Jeśli oglądacie ten film, to być może, mamy taką nadzieję, zainteresowało Was nasze portfolio. Teraz być może zastanawiacie się, w jaki sposób możecie nawiązać z nami współpracę. Jest to bardzo proste. Wystarczy, że skontaktujecie się z nami w dowolnej, najwygodniejszej dla Was formule. Możecie do nas po prostu zadzwonić lub napisać na social mediach, ale też możecie napisać do nas klasycznego maila. Wszystkie kontakty, wszystkie adresy macie na naszej stronie internetowej www.skamerowani.pl. Kiedy już wykonacie ten pierwszy krok i skontaktujecie się z nami, my poinformujemy Was o tym, czy podany termin jest dostępny. Jeśli termin jest dostępny, prześlemy Wam również ofertę, z której będziecie mogli wybrać swój idealny, wymarzony, skrojony pod Was pakiet. Czy będzie to pakiet foto, czy będzie to pakiet wideo, czy będzie to pakiet foto-wideo, to już zależy od Was. Swoją drogą nagraliśmy również film o pakiecie foto-wideo i o jego zaletach. Zachęcamy zatem do obejrzenia tego filmu. Możecie to zrobić, klikając w adnotację. Kiedy już wybierzecie dla siebie idealny pakiet, będziemy mogli umówić się na spotkanie face to face bądź w formie wideorozmowy, jeżeli spotkanie będzie trudne z powodów odległościowo-logistycznych. Na takim spotkaniu bądź rozmowie będziemy mogli poruszyć sobie wszelkie tematy związane ze szczegółami oferty czy też pakietu, który wybraliście, ale przede wszystkim będziemy mogli się lepiej poznać, będziecie mogli zobaczyć, czy przysłowiowo dobrze nam z oczu patrzy. Podczas tej krótkiej rozmowy poznamy się lepiej i dzięki temu będziemy mogli lepiej dopasować styl materiałów, które od nas otrzymacie. Dokładnie poznamy Wasze oczekiwania i zrobimy wszystko, żeby wypełnić je w 100%. Oprócz tego, że my Was poznamy lepiej, Wy też nas poznacie, co będzie miało za sobą pozytywne skutki w postaci tego, że nie będziecie się wcale krępować naszą obecnością i świetnie będziecie pozować przed naszym obiektywem. Tak jak wcześniej wspominałem, wszelkie formalności możemy załatwić podczas tego spotkania. Jeśli spotykamy się w formie wideorozmowy, każde formalności możemy załatwić także online. Doskonale zdajemy sobie z tego sprawę, że okres przygotowań do ślubu i wesela to niezwykle intensywny czas, który trwa zazwyczaj kilkanaście miesięcy. Podczas tego okresu na pewno macie wiele przemyśleń i wiele pytań w głowie, w jaki sposób najlepiej zorganizować całe przedsięwzięcie. Ma to ogromny wpływ na to, jak będą wyglądać materiały, które od nas otrzymacie. Dlatego jeżeli macie zagwozdki związane z organizacją, jakiekolwiek pytania, to śmiało możecie je do nas kierować. Cały czas jesteśmy dla Was wsparciem i służymy dobrą radą tak, aby wszystkie materiały wyszły jak najkorzystniej, jak najlepiej, po prostu idealnie, tak jak sobie to wszystko wymarzycie. Na kilka tygodni przed Waszym ślubem dostaniecie od nas specjalną ankietę organizacyjną.
W tej ankiecie znajdziecie wiele pytań, które pomogą nam w logistycznym zorganizowaniu całego przedsięwzięcia. Te ankiety dostajecie, tak jak mówię, dopiero na kilka tygodni przed ślubem. Z tego powodu, że dopiero na koniec tych wspomnianych przeze mnie kilkunastu miesięcy przygotowań będziecie znać taki finalny kształt scenariusza wydarzenia. Ustalimy sobie wtedy wszystkie godziny, w których będą odbywać się poszczególne elementy waszego dnia, a także wszystkie adresy. Dzięki tej wspomnianej ankiecie będziemy mogli dokładnie uściślić to, co ma zawierać film czy też zdjęcia. Wszelkie atrakcje, które odbędą się podczas tego dnia, wszystkie najważniejsze momenty, na których najbardziej Wam zależy, żeby znalazły się w materiałach. Taka ankieta dla nas to ogromne ułatwienie, ale i dla Was jest to zapewnienie spokoju, ponieważ nie będziemy Was atakować telefonami czy też pytaniami w dniu Waszego ślubu. Po prostu każdy będzie znał swoje zadanie i wszystko będzie szło idealnie jak po sznurku. Następnym etapem jest już dzień Waszego ślubu. W tym dniu, jeśli chodzi o Was, nie musicie się już niczym martwić. Po prostu macie pięknie wyglądać, świetnie się bawić i cieszyć się tym dniem, a resztę zostawić nam. Następnym punktem jest taki punkt dla chętnych. Jest to sesja plenerowa, którą oczywiście zachęcamy do tego, by zorganizować. Jeśli już zdecydujecie się na tę sesję plenerową, to zazwyczaj robimy ją po powrocie z Waszych poślubnych wakacji lub na kilka dni po ślubie, kiedy już na spokojnie sobie odpoczniecie. Ta sesja plenerowa wygląda w ten sposób, że umawiamy się w konkretnym dniu, w konkretnym wymarzonym przez Was miejscu i jeśli tylko pogoda idealnie spełni nasze oczekiwania, to zabieramy się do wykonywania zdjęć i filmu. Ostatnim etapem jest edycja materiałów, edycja zdjęć, edycja filmów. Ten proces przebiega niezwykle sprawnie, z tego powodu, że wszystkie szczegóły odnośnie tego, co mają zawierać materiały, które otrzymacie, ustaliliśmy już w poprzednich krokach. Po zakończeniu edycji oczywiście oddajemy Wam materiały w takiej formie, w jakiej sobie tego życzyliście i nie pozostaje Wam nic innego, jak cieszyć się ich oglądaniem wraz z bliskimi. Teraz już dokładnie wiecie, w jaki sposób wygląda współpraca z nami. Zatem jeśli podoba Wam się nasze portfolio, to zachęcamy do cofnięcia się do punktu pierwszego i skontaktowania się z nami w celu ustalenia dalszych szczegółów. Dzięki za obejrzenie, w kontakcie, cześć!